Przed laty było tak, że im ktoś był starszy, tym był mądrzejszy. W związku z tym rodzic miał i władzę, i autorytet. Dzisiaj jest tak, że autorytet miałby należeć do rodzica, jakby nie było wychowawcy, no i rodziciela, ale ta mądrość, która pomaga poruszać się w cyberświecie, często jest większa u nastolatka niż u tego rodzica, który pokolenie temu nie był jeszcze tak oznajomiony z cyberświatem. I to jest poważny problem. Ten, kto ma władzę rodzicielską, nie ma tej wiedzy, która by była sprzężona z władzą. Ten problem oznacza często konflikt, często napięcie, często frazę, co ty tam wiesz? No i pojawia się pewien rodzaj nie tylko rozdźwięku, ale i bolesnej odległości. Rodzic traci tę moc emocjonalną, która jeszcze dwa pokolenia temu była źródłem dobrej relacji. Dzieci traktują smartfon w sposób, który będzie zależał od tego, co się dzieje między tym dzieckiem a jego rodzicem. Jeżeli między dzieckiem a rodzicem jest więź bezpieczna, więź twórcza, więź nasycona aktywną miłością, to wtedy smartfon jest tylko pomocnikiem dodatkowym. Natomiast <clears throat> jeżeli dziecko cierpi na brak więzi, na więź, którą psycholodzy nazywają więzią pozabezpieczną, jeżeli jest to więź chaotyczna, albo lękowa, albo agresywna, to smartfon wtedy się wybija na pierwszy plan. Jest takie niebezpieczeństwo, że smartfon czasami zastępuje przyjaciela, a nawet zastępuje rodzica. W smartfonie młody człowiek chce znaleźć odpowiedź na trudne pytania. To są często odpowiedzi uproszczone, to są często odpowiedzi, które są wysycone gniewem, nienawiścią. To są często wypowiedzi anonimowe, a więc idea wolności jest mieszana z ideą swawoli. Można mówić, co się chce i za to nie odpowiadać. I tam młody człowiek znajduje odpowiedzi, które w gruncie rzeczy tworzą pewien rodzaj zamieszania mentalnego, nie mówiąc już o zamieszaniu etycznym i o zamieszaniu emocjonalnym. Oczywiście smartfon, internet może być źródłem sensownej wiedzy, ale odróżnianie tego, co sensowne, prawdziwe i mądre, od tego, co bezsensowne, głupie i kłamliwe, jest bardzo trudne i często młody człowiek nie przejmuje się tą różnicą między prawdą a fałszem.